Jestem w tej chwili na obwodnicy Łodzi, na autostradzie A1 i nie na najbliższym węźle, na pewno nie, ale na węźle Brzeziny będę zjeżdżał na drogę krajową numer 72. Natomiast celem w tym momencie mojego przejazdu jest Urząd Gminy Nowosolna. Taka ciekawostka, jeżeli chodzi o ową gminę Nowosolna i jej urząd gminy. Urząd Gminy Nowosolna zlokalizowany jest na terenie miasta Łodzi. Dzielnicą miasta Łodzi jest owa Nowosolna. Natomiast z granicą, z Łodzią graniczy gmina Nowosolna, której to owa Nowosolna nie jest ani żadną miejscowością, ani sołectwem. Skąd takie, bym powiedział, ciekawostki? <clears throat> Ciężko mi powiedzieć, aż tak nie wchodziłem gdzieś tam w historię ani dzielnicy Nowosolna, <clears throat> ani gminy Nowosolna. Natomiast generalnie z innych powodów na tej Nowosolnej chciałem być. I aby tam po prostu dojechać, no trzeba było jakiś punkt docelowy, że tak powiem, sobie ustawić. Przeglądając mapy, przeglądając nawigację, dostrzegłem taką właśnie ciekawostkę, że na terenie miasta Łodzi jest urząd gminy graniczącej właśnie z Łodzią i postanowiłem, że jadąc do Nowosolnej, jadąc na tamtejsze gwiaździste skrzyżowanie, że po prostu dojadę wcześniej do owego urzędu i będzie to najlepsze rozwiązanie, a przy okazji w jakiś sposób pokażę Wam pewnego rodzaju ciekawostkę, bo generalnie chyba rzadko się zdarza, aby Gmina granicząca z daną miejscowością miała nazwę dzielnicy tej miejscowości i żaden tam powiedzmy fragment tej dzielnicy do owej nie należał.
Za 3 kilometry zjedź w prawo.
Natomiast jak słyszycie, ja już za 3 km właśnie na węźle Brzeziny będę zjeżdżał z autostrady, czyli już generalnie nie zwiększam tej swojej prędkości. Staram się jechać ze stałą prędkością, również ze zwalnianiem nie przesadzam, bowiem pamiętajmy, że przecież za nami też jadą pojazdy i jakieś tam gwałtowne zwalnianie no również byłoby niebezpieczne. Pamiętajmy, że na autostradzie mamy do czynienia przecież z dużymi prędkościami, prędkość rzędu 140 km na godzinę. No to nie są prędkości, gdzie możemy sobie tylko obedrzeć zderzak, jeżeli coś by się stało, ale no właśnie.
Za 1 kilometr zjedź w prawo.
I będziemy tutaj zjeżdżać, jak widzieliście, jak wspominałem już, na drogę krajową numer 72, zjazd w kierunku Łodzi, Bałut, Łódź Bałuty.
Zjedź w prawo.
Ograniczenie tutaj, jak widzimy, do 40 km na godzinę. Bardzo częste na tego typu węzłach ograniczenie. Zresztą no nie wyobrażam sobie, aby tutaj na tak ostrym skręcie nie było ograniczenia prędkości, nawet tak dużego jak do 40 na godzinę. Zwróćcie uwagę, teraz dopiero kończy nam się autostrada, a przed nami rondo, tak więc czekam na dyspozycję nawigacji. Podejrzewam, że będę jechał w prawo pierwszym zjazdem.
Za 500 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Czyli dobrze myślałem, że będę jechał pierwszym zjazdem z ronda. Miasto Łódź, teren zabudowany.
Rondo, jak żeby inaczej, turbinowe.
Zjedź z ronda.
No i za 1,5 kilometra, z tego co widzę, będę skręcał w prawo na owym wspomnianym już przeze mnie gwiaździstym skrzyżowaniu. Natomiast Łódź, podobnie jak przed rokiem, przywitała mnie fatalnym stanem dróg. Nie wiem, czy tutaj inwestycji drogowych się żadnych nie wykonuje, ale powiem szczerze, te miasta, które miałem okazję objechać, biorąc pod uwagę, czy to miasta na Śląsku, w Zagłębiu, w Małopolsce, w województwie opolskim, no to to, co jest u nas, a to, co jest tutaj, to naprawdę jakbym się w jakimś innym, gorszym świecie znalazł. No nie chcę tutaj
Za 500 metrów skręć ostro w prawo.
absolutnie niczego Łodzi ujmować, ale wygląda to strasznie. I dojechałem, moi drodzy, do gwiaździstego skrzyżowania. Zwróćcie uwagę, 8 dróg.
Skręć ostro w prawo. Następnie skręć w prawo.
Obecnie tutaj jest sygnalizacja świetna, więc pewnie tutaj się dużo lepiej jeździ niż jeździło się jakiś czas temu, gdy tej sygnalizacji nie było. Gdzieś czytałem, że tutaj miało powstawać rondo. W jeszcze innym miejscu pisano, że tutaj nie może się nic zmienić, bo samo to skrzyżowanie jest zabytkiem.
Skręć w prawo.
O, i gminy
Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
stronie, a odrobinę dalej mam centrum handlowe. Ja sobie na tym centrum handlowym, pozwólcie, dopiero stanę i zawrócę.